Oczywiście w dniu dzisiejszym zostało złożone zawiadomienie w tej sprawie, które w tym momencie możecie Państwo zobaczyć. Sprawa dotyczy Henryka, który przebywał na terenie hotelu. Był uzbrojony w broń palną, jak również w ładunek wybuchowy. Dziwnym zbiegiem okoliczności, ponieważ 18 kwietnia mieliśmy konferencję, która dotyczyła piramidy finansowej. Jeżeli chodzi o teren Śląska, byli zaproszeni dziennikarze, którzy siłą rzeczy również byli narażeni na jakikolwiek atak ze strony zamachowca. Henryk przez wiele lat był wskazywany przez Biuro Rutkowski jako osoba, która dokonuje wielu przerzutów pojazdów, które zostały wyłudzone, pojazdów, które zostały skradzione, pojazdów, które zostały przywłaszczone przez niego i osoby z nim współpracujące z terenu Rzeczypospolitej, przerzucane dalej na Ukrainę. Działał w zorganizowanej grupie przestępczej polsko-ukraińskiej, gdzie wielokrotnie dowiedliśmy to poprzez informacje do granicznych punktów kontroli na terenie Polski, na terenie Węgier, na terenie Ukrainy, na terenie Słowacji. Tego dnia, 18 kwietnia, kiedy byliśmy podczas konferencji prasowej, mężczyzna już był na terenie hotelu. Po konferencji byliśmy w restauracji hotelowej, gdzie pojawił się zamawiając rosół. Zwrócił uwagę swoim dziwnym zachowaniem pracownikom hotelu, jak również nam. My byliśmy dość ostrożni i pracownicy, którzy byli umundurowani, którzy byli w kominiarkach, zwrócili uwagę na to, że mężczyzna zachowuje się bardzo nerwowo i dziwnie. Siedząc za parawanem, mógł oddać strzał. Mógł oddać strzał również do mnie bądź do ludzi, którzy byli w moim otoczeniu. Dziennikarze, którzy byli na tej konferencji, również byli bezpośrednio narażeni na ewentualny atak ze strony zamachowca. Po dwóch dniach, proszę Państwa, praktycznie od konferencji Henryk popełnił samobójstwo. Był mieszkańcem Mysłowic. W jakiś sposób bał się wracać do domu. Przez 2 dni przebywał na terenie hotelu. I nasuwa się pytanie, czy Zamachowiec dostał pieniądze za dokonanie egzekucji na Rutkowskim bądź też jego ludziach. Bał się wrócić przez to do domu, wziął pieniądze, ponieważ w normalnym toku, no wiadomo, byłby, nawet przyszedłby na obiad, ale zameldował się w hotelu w Mysłowicach. Czyli przez 2 dni przebywał na terenie hotelu. Być może w jakiś sposób spodziewał się, że my zostaniemy na noc. Niewykluczone, że umundurowane osoby, osoby w kominiarkach, które były, w jakiś sposób odstraszyły jego chęć strzału, oddania strzału w moją stronę. Oczekuję ujawnienia ewentualnie kontaktów, kto mógł zlecić to zabójstwo. Czy sam z siebie był inicjatorem ewentualnie usiłowania zabójstwa, bądź też pozbawienia życia, zdrowia Rutkowskiego lub od osób otaczających, będących w jego otoczeniu. Czy byli też osoby, czy byli też tacy, czy były osoby, które zleciły mu to zabójstwo.